Ciekawostki i fakty na temat Australii. Australia to szósty kraj pod względem wielkości i jest to też jedyny kraj, który zajmuje cały kontynent. Stolicą oczywiście Canberra. Mam nadzieję, że teraz dobrze wymówiłem, bo przy innym materiale o tym, co jest stolicą Australii, zwracano mi na to uwagę, ale oczywiście największymi miastami jest Sydney i Melbourne. Oba te miasta, można powiedzieć, cały czas walczyły o to, które stanie się stolicą, dlatego zdecydowano się wybudować miasto trzecie, mniej więcej pośrodku pomiędzy nimi i właśnie w Canberrze jest stolica Australii. Australia liczy ponad dwadzieścia pięć milionów mieszkańców, a dwie trzecie populacji żyje w pięciu największych metropoliach, która każda liczy przynajmniej jeden milion mieszkańców. Łącznie w tych pięciu metropoliach jest ponad szesnaście milionów mieszkańców. Jednym z największych odkrywców w Australii, który, można powiedzieć, odnalazł tam złoto, pokazał, pokazał, odkrył wiele miejsc, jest Paweł Edmund Strzelecki. Między innymi zdobył i nazwał najwyższy szczyt, czyli Górę Kościuszki o wysokości dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Głową państwa jest królowa Elżbieta druga, czyli królowa Australii, no i oczywiście Anglii. Australia należy do Wspólnoty Narodów, nie ma granic lądowych z innymi państwami. To, co wspomniałem, to jest jedyny kraj, który zajmuje powierzchnię całego kontynentu. Powierzchnia to siedem milionów siedemset czterdzieści jeden tysięcy kilometrów kwadratowych. Nazwa Australia pochodzi od nazwy Terra Australis Incognita, czyli nieznana wyspa południowa, ponieważ ludzie domyślali się, uważali setki lat temu, że tam coś musi się znajdować. Znaleźli Australię i chociaż, można powiedzieć, wydawało im się, że to będzie coś większego, to ta nazwa przyległa do Australii. osiemdziesiąt pięć procent mieszkańców mieszka w odległości mniejszej niż pięćdziesiąt kilometrów od wybrzeża. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że warunki, jakie panują wewnątrz Australii, nie do końca sprzyjają tam życiu. Na terenie Australii nie ma ani jednego aktywnego wulkanu. Jest to jedyny kontynent, na terenie którego nie ma ani jednego czynnego wulkanu. Zwierzęta są tam bardzo, bardzo ciekawe, ponieważ ewolucja, jaka miała tam miejsce, była, można powiedzieć, oddzielona od tego, co się działo u nas. Te warunki też tam są dosyć specyficzne, dlatego spotykamy tam zwierzęta bardzo mocno różniące się od tego, co mamy, czy to w Europie, w Azji, w Afryce, czy w Amerykach.
Wystarczy wspomnieć o kangurach, dziobakach, diabłach tasmańskich czy też kolczatkach, czyli wiele torbaczy, stekowce, w tym na przykład dziobak, który jest ssakiem składającym jaja, posiadającym kolec jadowy, no i o bardzo, bardzo interesującym wyglądzie. Ale o dziobaku między innymi mówię na innym moim kanale, czyli na kanale Ciekawski jak Polak i tam zapraszam, żeby na ten... O diable tasmańskim też tam mówię, żeby tam zajrzeć. Na terenie Australii znajduje się też najdłuższy płot, ogrodzenie o długości ponad pięć tysięcy kilometrów. Jest to ogrodzenie, które zostało wybudowane przeciwko dingo i innym zwierzętom, które, chociaż dingo było sprowadzone dużo wcześniej, ale też przeciwko innym zwierzętom, takim jak króliki między innymi, które sprowadzono do Australii, które tam się bardzo dobrze przyjęły. Najdłuższa autostrada też znajduje się w Australii, ma ona długość czternastu tysięcy kilometrów, czyli Highway jeden. I biegnie ona oczywiście wzdłuż wybrzeża. Ludność miejscowa, czyli aborygenii, to bardzo niewielka liczba osób, jeśli chodzi o całą Australię, a aż do połowy dwudziestego wieku byli, można powiedzieć, traktowani źle, nie jak obywatele, można wręcz powiedzieć. siedemnaście z dwudziestu sześciu najbardziej jadowitych węży możemy znaleźć właśnie w Australii. Poza tym mamy krokodyle, pająki, niebezpieczne owady, meduzy i całą masę zwierząt, które mogą nam zagrozić, ukąsić i zrobić krzywdę po prostu. Australia jest takim krajem, że jednak tych takich zwierząt, owadów i całej masy innych organizmów niebezpiecznych jest bardzo, bardzo dużo. Najwyższa zanotowana temperatura to ponad pięćdziesiąt stopni, najniższa to minus dwadzieścia trzy stopnie Celsjusza. W Australii, co warto wspomnieć, mamy emu, a nie strusie. Strusie są w Afryce, w Australii mamy emu. A wielbłądy, które spotykamy w Australii, oczywiście pojawiły się tam przez człowieka, który w wieku dziewiętnastym, na początku wieku dwudziestego sprowadzał wielbłądy jako zwierzęta służące do transportu. Bardzo dużo tych zwierząt po prostu uciekło i obecnie ta populacja dzikich wielbłądów jest większa niż populacja dzikich wielbłądów w Afryce czy też na Bliskim Wschodzie, tam gdzie te wielbłądy były w stanie dzikim. Kangurów jest dwukrotnie więcej niż ludzi.
Owiec jest ponad dwa razy więcej niż samych kangurów. Doskonale wiemy, że Australia to też potężne ilości owiec. W Australii znajdziemy też podziemne miasto, Coober Pedy. Zostało wybudowane, żeby chronić się przed upałami na pustyni. Najpierw odkryto coś, co zaczęto wydobywać, w końcu stwierdzono, że życie na powierzchni jest zbyt ciężkie, dlatego wybudowano takie podziemne miasto, gdzie ludzie mogli mieć ochłodę, schronienie przed tym upałem. Musimy też pamiętać, że Australia dzięki swojemu klimatowi to raj dla winiarzy. Tam mamy całą masę regionów winiarskich i te wina pochodzące z Australii zdobywają naprawdę duże uznanie i można powiedzieć, że niczym nie odbiegają od tych takich regionów, od tych win, które pochodzą na przykład z Europy, które są takimi legendami, a w Australii też to jest czymś bardzo, bardzo ważnym. W Australii mamy też największy monolit, czyli Uluru o wysokości trzystu czterdziestu ośmiu metrów, o obwodzie dziewięć kilometrów czterystu metrów. Pamiętajmy, że to jest sam szczyt, a reszta tego monolitu jest pod ziemią. I chociaż nam się wydaje on olbrzymi, to w Australii spotkamy jeszcze jeden większy monolit, ale można powiedzieć, on wystaje troszkę mniej, chociaż jego wielkość pod powierzchnią ziemi jest większa. Czyli mówiąc o Australii, można mówić bardzo, bardzo długo o tych ciekawych rzeczach, o tych faktach. Dzisiaj taka troszkę skompresowana wiedza. Może kiedyś pojawi się druga część. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały, do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, tak żeby ten materiał i inne materiały mogły dotrzeć do jak najszerszej grupy ludzi. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie.